Dzień dobry moi drodzy, tutaj Piotr Cielecki. Jeśli masz czasem wrażenie, że wszyscy wokół Ciebie zdają się myśleć inaczej niż Ty, jeśli wyznaczasz sobie jakiś cel, który jest naprawdę inspirujący, ale ilekroć zaczynasz do niego dążyć, to pojawia się ktoś, kto próbuje Ci podłożyć nogę albo Cię zniechęcić. I jeśli od czasu do czasu zdarza Ci się ulec presji grupy, presji otoczenia i uwierzyć w coś, mimo że w głębi duszy czujesz, że to nieprawda, to dzisiejszy film jest dla Ciebie. Dzisiaj o konformizmie. Czym jest? Kiedy bywa niebezpieczny i jak się przed nim bronić? Na samym początku opowiem Ci o klasycznym eksperymencie psychologicznym przeprowadzonym przez Salomona Ascha w 1951 roku. Eksperyment polegał na tym, że do sali wpuszczano ludzi, wszyscy oczywiście byli aktorami, oprócz jednej osoby, która de facto brała udział w eksperymencie i oczywiście nie wiedziała, że jest otoczona przez aktorów. Następnie ludzie siadali na swoich miejscach, każdy dostawał kartkę, na której narysowana była linia prosta określonej długości, a na tablicy na przedzie sali znajdowały się trzy linie, z których jedna miała mieć taką samą długość jak ta narysowana na kartce. No i zadaniem ludzi było wskazanie, która to linia. I przy pierwszych dwóch próbach wszyscy odpowiadali zgodnie. Wszyscy wskazywali faktycznie linię, która miała tę samą długość co ta, która znajdowała się na ich kartce, ale przy trzeciej próbie, przy trzecim zestawie linii, aktorzy poproszeni zostali o to, żeby zagłosować nielogicznie, nie w zgodzie z prawdą. Czyli jakkolwiek poprawną odpowiedzią była linia C, to wszyscy jak jeden mąż i żona obstawili A. Człowiek, który tak naprawdę podlegał eksperymentowi, odpowiadał jako ostatni. I teraz Aschowi zależało na tym, żeby sprawdzić, w jaki sposób to, jak zagłosowała grupa, będzie miało wpływ na jego decyzję. I okazuje się, że aż w 75% badany, słysząc raz po raz udzielaną błędną odpowiedź, również udzielił błędnej odpowiedzi i mimo tego, że był przekonany, że to linia C jest prawidłową odpowiedzią, na swojej kartce zaznaczył A. I po zakończeniu badania Asch pytał ludzi, na których eksperyment był przeprowadzany, z jakiego powodu zagłosowali tak, skoro wiedzieli, że popełniają błąd. I na podstawie ich odpowiedzi wyróżnił dwa rodzaje konformizmu. Pierwszy konformizm to konformizm normatywny, czyli taki, który każe nam się przystosować do działania grupy w obawie przed tym, że wyjdziemy na głupków. Więc niekiedy gotowi jesteśmy zrobić nawet głupotę, nawet coś niebezpiecznego, nawet coś sprzecznego z naszymi wartościami, byleby tylko uniknąć ostracyzmu społecznego. I drugi rodzaj konformizmu to konformizm informacyjny. Dlatego, że część ludzi stwierdziła, że udzielała celowo błędnej odpowiedzi, bo uważali, że grupa posiada jakąś tajemną wiedzę, która jest im na tym etapie niedostępna. Więc stwierdzili, ok, zaznaczam źle, być może oni wiedzą coś, o czym ja nie wiem. Salomon Asch wprowadzał do tego eksperymentu szereg modyfikacji. I jedna z nich, która może być dla Ciebie szczególnie interesująca, polegała na tym, że Asch wprowadzał na salę jednego aktora, który głosował zgodnie z prawdą.
Czyli reszta aktorów zaznaczała A, mimo że poprawną odpowiedzią była C, ale jeden aktor zaznaczał C. I wówczas okazywało się, że osoba badana znacznie częściej trzymała się tego, co podpowiadał jej rozsądek. Czyli widziała, że C jest prawidłową odpowiedzią i pomimo tego, że 90% sali zagłosowało na A, wystarczyła jedna osoba, która zagłosowała na C, żeby poziom konformizmu u osoby badanej znacznie spadł. Wystarczył jeden sprzymierzeniec, który również zagłosował na C i osoba badana była znacznie pewniejsza tego, że widzi to, co widzi i że jest to poprawna odpowiedź i nie ulegała presji grupy. I to, co widzisz w tej chwili na ekranie, to fotografia pierwszego samolotu, którym bracia Wright dokonali swojego słynnego 13-sekundowego lotu, wprowadzając ludzkość w nową epokę. I jak widzisz, szału nie ma. Oni budowali te swoje śmieszne papierowo-drewniane samoloty, wkładali do nich byle jaki silnik spalinowy, wyjeżdżali na łąkę i próbowali latać. A na tej łące ludzie turlali się ze śmiechu. Niektórzy, ci bardziej uprzejmi, mówili: piękne marzenie, chłopcy, obecne w historii ludzkości od zarania dziejów. Wystarczy wspomnieć mit o Dedalu i Ikarze czy projekty latającej maszyny Leonarda. Piękne marzenie, ale tylko marzenie. Ich ojciec był biskupem kościoła protestanckiego i mówił, że chłopaki będą smażyć się w piekle za samo sugerowanie, że człowiek może latać po niebie. Dzisiaj idę na lotnisko, wchodzę do samolotu i kładę się do łóżka. Dzisiaj w samolotach mają łóżka. I przychodzi stewardesa i pyta mnie, co chcę na śniadanie, kiedy za parę godzin obudzę się na innym kontynencie po drugiej stronie planety. Tylko i wyłącznie dlatego, że tych dwóch zuchów z Ohio dzień po dniu przez kilka lat zdawali się robić coś, co reszta ludzkości uznała za szaleństwo. Jeżeli wydaje ci się, że nie mieli słabszych dni, że nie mieli kryzysu wiary, że nie mieli zwątpień i trudności w wytrwaniu przy swoim celu, to zapewniam cię, że mieli i to dużo. Ale było ich dwóch. Wilbur i Orville. I kiedy Wilbur miał kryzys, przychodził Orville i mówił: wstawaj, braciszku, wsiadaj do samolotu, potrzebuję pilota, będziemy latać po niebie. A Wilbur mówił: nie wsiadam, dupa, nie będę latał. Na co Orville odpowiadał: będziesz, będziemy latać, widzę to, bracie, widzę nas na niebie. Zobaczysz, cała ludzkość będzie o nas mówić, damy ludzkości wynalazek, który zrewolucjonizuje świat. Więc wybacz, ale nie mam czasu na twoje muchy w nosie, dlatego że historia nie będzie czekać. Wsiadaj do samolotu i zaczynamy kolejną próbę. I odwrotnie, kiedy Orville miał doła, przychodził Wilbur, łapał go za fraki i wyciągał na łąkę. I próbowali dzień po dniu, dzień po dniu, aż do skutku. I mówię ci o tym, bo jak wspomniałem, presja grupy jest bardzo silnym narzędziem. I niestety bardzo często się zdarza, że ludzie mają genialny plan, mają śmiałą wizję, ale ulegają.
Bo ktoś, kogo lubimy, a kto niekoniecznie ma kompetencje czy wiedzę, przyjdzie do nas i powie zdanie w stylu: a po co ci to? Przecież daj spokój, tego nie da się zrobić. Wiesz, ile to trzeba wysiłku, wiesz, ile to trzeba czasu, odpuść sobie. I dlatego zachęcam Cię z całego serca, żebyś znalazł sobie przynajmniej jedną osobę, która jest równie szalona jak Ty, która jest równie śmiała, która ma równie odważne serce i która potrafi marzyć z równym rozmachem i która wierzy w to, co Ty wierzysz. Dlatego, że samemu łatwiej się wywrócić, łatwiej się zatrzymać i zniechęcić, ale jeżeli będzie Was dwoje, to będziecie jak monolit i będziecie niezniszczalni. I na koniec proszę Cię o to, żebyś w komentarzu napisał, czy masz wokół siebie taką osobę, czy masz kogoś, kto stanowi to wsparcie, niezależnie od tego, co mówi logika, niezależnie od tego, co mówią inni ludzie, niezależnie od tego, co mówi presja społeczeństwa, jest dla Ciebie tą podporą i pomaga Ci nie ulegać konformizmowi. Daj proszę znać, kto to taki, możesz go oznaczyć, podziękuj mu w tym miejscu, a ja dziękuję Ci z całego serca za wysłuchanie i obejrzenie tego filmu i do zobaczenia już niebawem.